Ile razy widziałeś reklamę ten suplement spala tłuszcz podczas snu? Albo ile razy wydałeś hajs na coś, co nie zrobiło z tobą nic? I dziś rozwiejemy wszystkie wątpliwości bez bullshitu. W tym filmie pokażę Ci, które suplementy naprawdę działają, które możesz wyrzucić do kosza i jak nie dać się nabić w butelkę, nawet jeżeli to jest promocja w aptece. Co najważniejsze, zobaczysz, dlaczego 80% facetów źle podchodzi do tematu suplementów i jak możesz wycisnąć z nich realne efekty, zamiast wyrzucać kasę w błoto. Pod koniec filmu pokażę Ci najlepszy naturalny trik na stabilizację glukozy, który kosztuje aż 3 zł. Jeden suplement, 90% ludzi o nim nawet nie myśli. Ja nazywam się Adrian Wyszomirski i pomagam facetom po 30 odzyskiwać męską sylwetkę. Opieramy się głównie, żeby zrzucić brzuch i po prostu wrócić do formy sprzed dekady. Teraz sprawdźmy, co naprawdę warto brać, a co z drugiej strony jest takim marketingowym żartem. Więc zaczynajmy. Pierwsza rzecz nie będzie odkrywcza, bo chodzi o białko w proszku. I częste pytanie, jakie dostaję, to: Adrian, czy trzeba brać białko? Nie, ale warto mieć je pod ręką. Czym jest białko w proszku? To nie jest magiczny suplement, to produkt spożywczy jak jogurt albo filet z kurczaka, tylko po prostu wygodniejszy. Co daje? Ułatwia domknięcie białka, zwłaszcza gdy jesz na przykład 160-200 gram dziennie. Przydaje się po treningu, w podróży, w pracy i łatwo to dodać do owsianki, do jakiegoś szejka i omleta. Ale uwaga, samo białko w proszku nie robi masy ani redukcji. Jeżeli masz słabą dietę, to szejk po siłowni Cię nie uratuje. Jeżeli jesz wystarczająco normalnego jedzenia, to możesz nawet białka nie potrzebować, bo te białko da się nabić z jedzenia. Co polecam? WPC, czyli koncentrat serwatki, dobry stosunek ceny do jakości i nie patrz na markę, patrz na skład. Jak najmniej cukru, jak najmniej słodzików, jeżeli ich nie lubisz. Cena? Nie przepłacaj też. Takie 80-120 zł za 2 kg to maks, a taką 3-kilogramową torbę to powinieneś wyrwać maksymalnie do 200 zł, a da się to zrobić za 160-180, jak dobrze poszukasz, więc na pewno za to nie przepłacaj. A jeżeli interesuje Cię temat białka, błędów dietetycznych i tego, jak nie zepsuć redukcji, to obejrzyj potem mój film, gdzie omawiam największe błędy facetów po 30. I lecimy dalej, teraz wlatuje kreatyna, czyli najlepszy suplement ever, jeżeli wiesz, jak ją brać. Kreatyna to jeden z najbardziej przebadanych suplementów. I częste pytanie, jakie dostaję, to: Adrian, kreatyna to tylko na masę, nie? Na redukcji nie muszę brać. Bzdura, to jeden z najbardziej uniwersalnych i skutecznych suplementów, jakie możesz dorzucić. Co robi kreatyna? Zwiększa siłę i wytrzymałość mięśniową, pomaga w szybszym budowaniu masy mięśniowej, poprawia regenerację, może wspierać funkcje poznawcze. Tak, nasz mózg lubi kreatynę, szczególnie jak jesteś starszy już. To wszystko jest potwierdzone w setkach badań naukowych. Dla kogo? Dla początkujących, bo szybciej odczują efekt. Dla zaawansowanych, bo wspiera progres siłowy. I dla 40-latków w górę, bo może spowolnić utratę mięśni z wiekiem, czyli sarkopenię. Jak ją brać? 5 gramów dziennie. Nie musisz robić ładowania, nie musisz brać jej tylko w dni treningowe. Najlepiej po treningu, chociaż i tak liczy się Po prostu żebyś to tego dnia wziął. I kreatyna monohydrat to najlepiej, to najtańsza i najlepiej przebadana opcja. A co z wodą podskórną? To też ogromny mit, bo kreatyna zatrzymuje wodę w mięśniach, a nie pod skórą. Efekt: wyglądasz lepiej, a nie gorzej. A jeżeli twoim celem jest lepsza sylwetka, więcej siły, mniejsze ryzyko kontuzji, to kreatyna jest obowiązkowa. A jeżeli chcesz wiedzieć, dlaczego siła po 30 to twój fundament, to obejrzyj potem mój film Trening siłowy po 40. I lecimy dalej, teraz omega-3, czyli coś, co możesz brać nawet jak w ogóle nie ćwiczysz, bo zdrowie i serce nie będą czekały. I teraz przechodzimy do omegi 3, czyli dla zdrowia serca i stawów. Tutaj może ktoś zadać pytanie, a co z tranem, to dalej się bierze? I tak, tran jest spoko, jeżeli lubisz sobie codziennie to wlewać do papy, to spoko, ale to jest taka już oldschoolowa strategia, więc omega-3 w kapsułkach myślę, że to jest lepsze złoto niż tran, o ile bierzesz odpowiednie dawki i z dobrego źródła. Co robią kwasy omega-3, czyli EPA plus DHA? Wspierają pracę serca i ciśnienie krwi, działają przeciwzapalnie, stawy, mięśnie, ścięgna, pomagają w regeneracji powysiłkowej i korzystnie wpływają na nastrój i na koncentrację. Konkretne badania: Harvard plus JAMA AHA z 2019 roku. Regularna suplementacja, około 8% mniejsze ryzyko zawału i chorób serca. Jan Jan i współpracownicy z 2022 roku. Metaanaliza 15 RCT, znacząca redukcja ryzyka zgonów sercowych. Dla kogo omega-3? Dla facetów 30+, zwłaszcza jeśli nie jesz tłustych ryb, łosoś, makrela, sardynki 2-3 razy w tygodniu, masz siedzący tryb życia i odczuwasz stany zapalne, ból kolan, łokci i barków. Jak brać? Najlepiej szukaj EPA plus DHA minimum 500 mg dziennie łącznie. Nie patrz tylko na miligramy oleju z ryby, tylko na zawartość EPA plus DHA, to jest bardzo ważne. Najlepiej to walić z posiłkiem zawierającym tłuszcz dla lepszego wchłaniania. I uważaj na tanie omega z marketów, bo często mają niski poziom EPA i DHA i są utlenione i to raczej Ci nie pomoże. Jeżeli masz 30+ i nie suplementujesz omega-3 i nie jesz ryb, to prawdopodobnie masz stan zapalny, o którym nawet nie wiesz. A jeżeli do tego siedzisz 8 godzin dziennie, to tym bardziej musisz to ogarnąć. Więc lecimy dalej, czyli teraz melatonina i ashwagandha, czyli suplementy dla zapracowanych i zestresowanych gości, którzy chcą lepiej spać, a nie rozmyślać w nocy o życiu. Śpię 5-6 godzin, stresuję się w pracy, a po siłowni dalej jestem zmęczony. Brzmi znajomo? Bo dla 80% facetów po 30 nie brakuje już wiedzy o diecie. Brakuje regeneracji i wiedzy o tej regeneracji. Melatonina, hormon snu, pomaga szybciej zasnąć, wspiera głęboką fazę snu, dzięki czemu regenerujesz się lepiej i poprawia rytm dobowy, zwłaszcza przy pracy zmianowej lub z telefonem przed snem. Dawkowanie tak od 0,1 mg do 1 mg 60 do 120 minut przed snem.
I melatonina nie uzależnia, nie ma się na niej tolerancji i najlepiej działa w połączeniu z zasadą CCC, czyli w pokoju ma być cicho, ciemno i chłodno. Teraz przechodzimy do ashwagandhy, czyli adaptogen na stres. Obniża kortyzol, poprawia nastrój i koncentrację, zwiększa tolerancję na stres psychiczny i fizyczny i może wspierać regenerację po treningu i libido. Badania PubMed 2019, 8 tygodni, spadek kortyzolu i lęku. NIH 2024, 500 do 600 mg dziennie, poprawa jakości snu i nastroju. I Nutrition i Metabolism z 2025 roku, istotne obniżenie stresu i markerów zapalnych. Dla kogo? Dla każdego, kto ma problemy z zasypianiem lub snem, żyje w biegu i nie potrafi się odciąć od życia wieczorem i pracy, rano budzi się zmęczony, często czuje się wypalony mimo braku aktywności fizycznej. A jeżeli ogarniasz dietę i trening, ale nie śpisz dobrze, to dalej nie masz w pełni efektów. Dlatego zobacz mój film o śnie i o regeneracji. Koniecznie musisz go zobaczyć. A teraz jedziemy dalej. Witamina D, czyli najtańszy sposób, żeby nie złapać grypy, nie mieć doła przysłowiowego i zadbać o testosteron. Przecież latem jest słońce, po co mi witamina D? Problem w tym, że większość z nas i tak ma niedobór, a witamina D to nie dodatek do zestawu, to fundament zdrowia faceta. Co robi witamina D? Wspiera układ odpornościowy, reguluje poziom testosteronu i funkcje hormonalne, pomaga utrzymać mocne kości i zdrowie stawów i ma wpływ na nastrój, energię i koncentrację. Badania Johnson i Thatcher z 2023 roku, metaanaliza, która mówi, że niski poziom witaminy D równa się wyższe ryzyko infekcji, depresji i chorób autoimmunologicznych. Suplementacja u osób z niedoborem równa się znacząca poprawa samopoczucia i odporności. Kiedy warto suplementować? Jeśli pracujesz w biurze, jeśli jesienią, zimą rzadko wychodzisz na słońce, jeżeli masz niskie libido, chroniczne zmęczenie, słaby sen, to może być objaw niedoboru. Jak brać? Od 2000 do 4000 jednostek międzynarodowych dziennie, najlepiej z tłustym posiłkiem. Można też badać poziom 25 OHD raz na kwartał, żeby dobrać odpowiednią dawkę. A jeżeli zależy Ci na energii, odporności i testosteronie, to ogarnij witaminę D. To grosze, które robią robotę, a jeśli chcesz znać inne patenty, kolejny punkt to coś dla Ciebie. I lecimy dalej, czyli cynamon i imbir. Zero tabletek, zero chemii, po prostu funkcjonalne jedzenie, ewentualnie proszek ze sklepu, które może więcej niż połowa suplementów z reklam. A da się coś zrobić bez kapsułek? Tak. I to działa, bo zanim wynaleziono suplementy w proszku, używało się ziołolecznictwa i przypraw funkcjonalnych. I cynamon nie jest tylko do szarlotki. Stabilizuje poziom glukozy we krwi, wspiera wrażliwość insulinową, może zmniejszać apetyt i poprawiać kontrolę łaknienia. Świetny, świetny dla osób z insulinoopornością lub nadwagą. I tu mamy badanie Allena z 2013 roku, metaanaliza, suplementacja cynamonu, znaczące obniżenie poziomu glukozy na czczo Na czczo u osób z cukrzycą typu drugiego. Jak stosować? Dodaj pół łyżeczki cynamonu do kawy na przykład codziennie. Ja tak robię, ale nie przesadzaj, bo za duże dawki, szczególnie tego w proszku cynamonu cassia, mogą być toksyczne dla wątroby. Wtedy nie przekraczaj 2-4 gramów dziennie. Czyli jak sobie lekko sypniesz do kawki, nic się raczej nie stanie. A jeżeli jesteś bogolem, to kup sobie cynamon cejloński, to tam w ogóle nie ma takich ograniczeń i możesz to walić ile chcesz. I teraz przechodzimy do imbiru, czyli twój codzienny naprawiacz jelit, bo poprawia trawienie, przyspiesza opróżnienie żołądka, działa przeciwzapalnie, może wspierać odporność i ogólne samopoczucie. I mamy tutaj badanie Micklefielda z 1999 roku, czyli one mówi, że imbir skutecznie redukuje objawy niestrawności i przyspiesza pracę układu pokarmowego. Jak stosować? Wrzuć kilka plasterków świeżego imbiru do herbaty na przykład, albo zalej wrzątkiem proszek, dodaj miód, cytrynę i masz klasyka. I nie musisz zaczynać od suplementów z apteki. Czasem wystarczy jedna łyżka cynamonu, jeden plasterek imbiru dziennie, żeby poczuć różnicę. A to wszystko masz już w kuchni na 100%. A teraz finał, czyli suplementy, to tylko wisienka na torcie. Pora przypomnieć, co naprawdę robi robotę i dlaczego sam suplement nie zmieni twojej sylwetki ani życia. Jakie suple polecasz na start, Adrianie? Zanim zapytasz o to, co łykać, zapytaj, co robisz codziennie, bo nawet najlepszy zestaw, białko, kreatyna, omega-3, witamina D, adaptogeny, nic ci nie da, jeśli śpisz po 5 godzin, jeżeli jesz 60 gramów białka dziennie, jeżeli trenujesz bez planu, na pałę, jeżeli siedzisz po 10 godzin dziennie i żyjesz w permanentnym chaosie. Bo suplement z łaciny to jest suplementum, czyli uzupełnienie. I nie zastąpi dobrej diety, nie naprawi braku ruchu, nie obniży stresu, który sam nakręcasz i nie zrobi formy za ciebie. Co więc najpierw? Strategia żywieniowa, nie dieta. Minimum 1,6 grama białka na kilogram masy ciała. Codzienna aktywność fizyczna, czyli NEAT i trening siłowy. Do tego regeneracja i sen i dopiero potem suplementy jako wsparcie. A jeżeli czujesz, że ogarnąłeś teorię, ale dalej nie masz efektów, to znaczy, że nie chodzi o wiedzę, chodzi o system i praktykę i wykonanie. I właśnie tym się zajmujemy w programie Redukcja Pro. 88 dni z konkretnym planem, bez chaosu, z wynikami jak minus 10 w 12 tygodni. Umów rozmowę z linku poniżej i pogadamy, co da się zrobić u Ciebie. A jeżeli chcesz jeszcze lepiej ogarnąć temat regeneracji i snu, to koniecznie obejrzyj mój film Sen, stres, regeneracja. Trzech cichych zabójców Twojej formy.